Pozwolił pan do tego, żeby doprowadzić się do złej pozycji. Od samego początku tej wojny nie jest pan w dobrej pozycji, nie ma pan kart do gry. To teraz, teraz, panie prezydencie, ta, ja to widzę, zagraża pan, gra pan życiem milionów ludzi, gra pan trzecią wojną światową. To, co pan robi, jest pozbawione szacunku dla kraju, tego kraju, w całym szacunku. Dużo bardziej niż po więcej niż Pan powiedział Pan podczas tego spotkania podziękował. Pojechał pan do Pensylwanii i prowadził kampanię opozycji, wyrażając uznanie dla Stanów Zjednoczonych, a prezydent stara się powiedzieć. Że chce uratować wasz Please, kraj. That, Bardzo proszę. Mówi pan, że. Mówi in pan in a głośno a o wojnie. Nie, drop. nie no. mówi głośno. Yeah. Pana kraj ma problemy. Dużo pan już mówił. Pański kraj jest w kłopotach. Wiem. Nie wygrywacie tej wojny. Macie dobrą szansę, że wszystko będzie w porządku dzięki nam. Nasz kraj pozostaje silny od samego początku wojny. Byliśmy sami. Nie, nie byliście sami. Nie byliście sami. My poświęcamy dużo. Ten głupi prezydent dał wam 350 miliardów dolarów wyposażenia wojskowego. Wasi ludzie są odważni, ale muszą używać naszego sprzętu. Naszego sprzętu wojskowego. Gdybyście nie mieli naszego to ta wojna skończyłaby się w dwa tygodnie. W trzy dni. Słyszałem to od Putina. To jest coś, co. W dwa tygodnie, tak, to będzie bardzo trudne, żeby robić w ten sposób interesy. Mówił pan dziękuję. Powiedziałem wielokrotnie dziękuję, tyle że są nieporozumienia. Musimy teraz rozstrzygnąć te nieporozumienia, a nie. Kłócić się przed mediami amerykańskimi, kiedy się pan myli. wiem, że jest pan, że się pan myli. To jest bardzo ważne. Dlatego tak długo to trwa. Musi pan być wdzięczny. Nie ma pan asów w rękawie. Musi pan wiedzieć, że umierają ludzie, kończą się żołnierze. Kończą się żołnierze. Dobrze by było. A teraz mówi nam pan, nie chcę zawieszenia broni, nie chcę zawieszenia broni, chcę. Tego czy tamtego. Jeżeli możemy uzyskać teraz zawieszenie broni, to należy to zrobić, żeby przestało zaprzestano strzelać.